Siemanko, z tej strony Adi i witam was bardzo serdecznie w grze FIFA Mobile. Miało być Gangster Vegas, no ale wyszło jednak, że będzie FIFA Mobile. To jest gra na telefon. To jest po prostu piłka nożna, każdy zna piłkę nożną. Także no tutaj mamy ładowanie do eventu. O, teraz jakoś mi się udało. Jak wcześniej nagrywałem, no nie, no i te... Teraz będę miał pięćdziesiąt dziewięć powerków, no i to jest najgorsze. Może... <clears throat> Dobra, także lecimy z pierwszym treningiem. Mam nadzieję, że się załaduje i nie będzie większych problemów. Bo jak wcześniej nagrywałem, to były duże problemy, żeby gra się wczytała. No ale teraz jest chyba git. Mam nadzieję. O, jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, żeby być z grą na bieżąco. Także... Dobra. No czy to się załaduje? Mam pytanie. Bo minęło jakieś prawie dwie minuty. A jeszcze nic. No ja chyba będę musiał... Ja będę musiał chyba zrobić cięcie, bo coś ich się nie chce wczytać, a ja nie chcę przedłużać filmu, także widzimy się po cięciu. Dobra, już jestem, no i właśnie tutaj mamy pierwsze. Sweep your finger towards the goal to shot. Muszę przeciągnąć, rozumiem. No nie, no wychodzi mi jakoś. Oj! Uuu, tysiąc. Aha. A, jest git, dobra. Aj, kurde, słupek. Dobra, jest dobrze.
Dobra, jest wszystko dobrze. Punkty dostałem i trzy tysiące coinsów, także jest bardzo dobrze. A to, to, to już wiem. Dobra. Dobra, tutaj to chyba podania będą, dokładnie. Aha, tu trzeba po prostu nakliknąć na tą osobę, do której chce się podać. Dobra. No i właśnie, i tu będzie coś takiego. No dobrze. trzy przecinek... O, cztery tysiące wbiło jednak. Sukces jest. No i myślę, że sobie rozegramy ten trening. Claim. Aha, dobra. Tap to open. No i dostaniemy właśnie tego zawodnika. No i tutaj do teamu, to ja muszę tutaj. My team. Mój team ma dopiero pięćdziesiąt trzy overalla. Dobra, cztery trzy trzy, lubię tą formację. Sweep. Aha, dobra. Dobra, i możemy już wszystko zrobić. Kick off. No i dobra. Nie wiem w sumie, jak się będą ładować te powerki, czy trzeba będzie po prostu czekać, czy coś innego. Aha, tutaj mam gałkę swoją. No i po prostu trzeba przeciągnąć, rozumiem. A, tu mam sprint. Tutaj dribbling. Dobra. No i wszystko ładnie.
O, dobra, tutaj trzy tysiące, już dwadzieścia dziewięć zarobiłem. Nie wiem, jak ktoś grał już od dłuższego czasu w FIFA Mobile, to może mi napisać, czy te powerki się... Czy te powerki się po prostu ładują, że trzeba czekać. Czy po prostu trzeba gdzieś kupywać w sklepie albo w czymś. <clears throat> Dobra, jest dobrze. Tutaj tego. Dobra, jest git. Ultimate Team, to wiem. Train. O, siedemdziesiąt overall. Choć dziewięć tysięcy końców. No ale przyda się. Na pewno, żeby mógłby być dobry overall. Aha, dobra, już wszystko rozumiem. <clears throat> No i wracamy do eventu. Dobra. O shit. To jest ten. Dla mnie trzy jeden, także. Lagi. Ale lagi gry. Jest gol! Pięknie, cztery do jednego. Ładny dribbling między obrońcami, no i gol strzelony. Take. O, ładnie. No i pięknie. Ale podkręciłem.
<laughs> Jest gol! Jest gol! Jakiś kurde dziwny to był. Przyjął na klatę. No i strzelił. No mam straszne lagi tej gry. Nie wiem, co dalej będzie. Nie, o! Kurde no! Ja myślałam, że to trzeba naklikać, ale to nie jest to, co w Dream League Soccer. Dobra, koniec. Full time. Koń... Pełny czas albo koniec czasu. O, w sumie fajna, fajna gierka. No i w sumie zagrałbym sobie jeszcze raz. I claim zawodnika z siedemdziesiątym piątym overallem. Dobra. Quest. Aha, free pack. A, to tylko będzie srebrny piłkarz z tego co... A nie. Kurde, zagrałbym sobie jeszcze raz. I sobie chyba zagram. Continue. Progres to dobra. O, dobra, jesteśmy już, także chyba raczej przejdę do menu. No i będziemy sobie właśnie rozgrywać. Premiera chyba była dwa dni temu. Italia. Legend. To ja wszystko tutaj rozumiem. W sumie to jest nowe, no ale... Yy, dobra, co się dzieje? Chyba widzę, że się coś odkrywa.
I tylko nie wiem co. Aha, tutaj się ładują, no właśnie. I nie mogę wyjść. Coś się dzieje. Kurde. Się serio coś mój, mój telefon coś chyba. No ale dobra, nie wiem, cięcie zrobię. Tak, zrobię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem po cięciu, no i możemy grać. Dobra, tutaj nie chcę Zidane. Nie, nie, nie. Oj, dobra, no i mój klub będzie się tak rozwijał. Dobra. Aha, tutaj mi właśnie zlagowało grę. O kurde, dobra, lecimy. Aha, bo tu jest to, to. To mi się po jakimś czasie będzie ładować. Także nie wiem, czy będą codziennie odcinki. Wow, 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 pierwszy mecz, ale jest dla nas dwa zero. Jest sześćdziesiąta piąta minuta. Kurde, będzie ciężko, bo ja... Dobra. A strzelę sobie z dystansu! Myślałam, że już będzie. No ale nie tym razem. Tu... Nie, będę podawać. O! Dobra, odebrana jest piłka. Kurde. Dobry jest. Czy wślizg jest tak? Dokładnie. Dobra, broni nasz bramkarz. Podam sobie do tego. Nie wiem, ale lagi. Dobra, rozgrywamy.
Aj, kurde, no. Już myślałem, kurde, że... Ale dobra, wygraliśmy dwa do zera. A później będzie, jak będą większe poziomy, to będzie na przykład trzy jeden dla nich i będę musiał jakoś to ten wyrównać albo wygrać. Jak przegram, to chyba będę musiał powtórzyć, bo nie będę mógł przejść dalej. Dobra. <clears throat> Kurde, dwa aż. Dobra, dwa, dwudziestominutowy myślę odcinek, że będzie. Odcinki będą się pojawiać codziennie, jeszcze... Codziennie? Codziennie, tak. Jeszcze jutro się pojawi, także... O, o, jakiś wyda... No kurde, dobry jest. Dobra, jest. <clears throat> Sukces. A to przejdziemy sobie to ca... Nie no, żartowałem. Przejdziemy sobie do tego treningu. No, gdzieś tak w dwudziestu minutach się zmieścimy. <clears throat> Jutro się pojawi odcinek z FIFA Mobile, także dzisiaj się pojawi o, o dwudziestej? A to jest jego zespół. Dobra, kick off. Cyk, dobra. Kurde, no. Trzeba tak przeciągać. A ja kompletnie o tym zapominam cały czas. O, dobra. No i jest pięknie. Jest pięknie, gol. Strzelony przez Jovelić. Przez Jovelicia. Kojarzę typa, ale wiedziałem, co zrobić, tak specjalnie przesunąłem z góry na dół. Oj, oj. Kurde, jest piłka.
Nie, sam na sam. O! Nie ma! Co? Nie ma, słuchajcie. Gościu nie trafił. Ups. Ale nie, ja główkować nie umiem. Ale wystarczy się tylko nauczyć. Dobra, lecimy. Strzał! Kurde, myślałam, że będzie gol, no ale niestety. O! I... Jest! Jest gol, jest gol! trzy do zera. Prowadzimy. No i jego akrobatyczne salto. Mam jeszcze minuta, to chyba spokojnie. Dobra. Pięknie, pięknie. Tu mi wychodzą podania. Kurde! Zapomniałem, auto to nie. No nie wiem, gdzie tu kompletnie podawać. Dobra, jest wygrana trzy do zera. O, właśnie zmieściliśmy się w dwudziestu minutach, także... Także co, dziękuję wam za oglądanie. Jeśli się podobało, łapka w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, żeby z grą FIFA Mobile być na bieżąco, także... No i z Brawl Stars, bo też nagrywam Brawl Stars, także trzymajcie się i do zobaczenia do następnego odcinka z gry FIFA Mobile. Trzymajcie się i cześć.